Kurs cudów. Ćwiczenia dla studentów. Lekcja trzydziesta dziewiąta. Moja świętość jest moim zbawieniem. Jeżeli wina jest piekłem, to co jest jego przeciwieństwem? Podobnie jak tekst, dla którego niniejsza książka ćwiczeń została napisana, idee użyte w ćwiczeniach są bardzo proste, bardzo jasne i zupełnie jednoznaczne. Nie zależy nam na dokonywaniu intelektualnych wyczynów, ani też nie wdajemy się w logiczne łamigłówki. Zajmujemy się jedynie tym, co jest bardzo oczywiste, a co zostało przeoczone w chmurach złożoności, w których, jak myślisz, myślisz. Jeżeli wina jest piekłem, to co jest jego przeciwieństwem? To z pewnością nie jest trudne. Przyczyną wahania, jakie możesz czuć, udzielając na to odpowiedzi, nie jest dwuznaczność pytania. Ale czy wierzysz, że wina jest piekłem? Gdybyś w to wierzył, natychmiast ujrzałbyś, jak bezpośredni i prosty jest tekst i w ogóle nie potrzebowałbyś książki ćwiczeń. Nikt nie musi ćwiczyć, aby zdobyć to, co już jest jego. Powiedzieliśmy już, że Twoja świętość jest zbawieniem świata. A jak jest z Twoim zbawieniem? Nie możesz dawać tego, czego nie masz. Zbawiciel musi być zbawiony. Jakże inaczej może nauczyć zbawienia? Dzisiejsze ćwiczenia będą odnosiły się do Ciebie w rozpoznaniu, że Twoje zbawienie ma zasadnicze znaczenie dla zbawienia świata. Gdy będziesz stosował te ćwiczenia do swego świata, korzyść odniesie cały świat. Twoja świętość jest odpowiedzią na każde pytanie, które kiedykolwiek zostało zadane, jest zadawane teraz lub zostanie zadane w przyszłości. Twoja świętość oznacza koniec winy, a zatem koniec piekła. Twoja świętość jest zbawieniem świata i twoim własnym. Jakże mógłbyś ty, do którego twoja świętość należy, być z niej wyłączony? Bóg nie zna bezbożności. Czy możliwe, by On nie znał swojego Syna? Dzisiaj usilnie zalecane jest pełne pięć minut dla czterech dłuższych okresów ćwiczenia, lecz zachęcam Cię, byś ćwiczył dłużej i częściej. Jeżeli chcesz przekroczyć wymagane minimum, to zaleca się sesje częstsze raczej niż dłuższe, choć sugerowane są i jedne, i drugie.
Okresy ćwiczeń rozpoczynaj jak zwykle powtarzając sobie dzisiejszą ideę. Następnie z zamkniętymi oczami wyszukuj swoje niemiłujące myśli, niezależnie od formy, w jakiej mogą się jawić, niepokoju, depresji, gniewu, lęku, zmartwienia, ataku niepewności i tak dalej. Niezależnie od formy, jaką przyjmują, są niemiłujące i dlatego napawają lękiem. Zatem to od nich musisz zostać zbawiony. Konkretne sytuacje, wydarzenia lub osobowości, które kojarzysz z wszelkiego rodzaju niemiłującymi myślami, są stosownymi obiektami dla dzisiejszych ćwiczeń. Jest absolutnie niezbędne dla Twego zbawienia to, abyś je ujrzał inaczej. I właśnie Twe błogosławienie ich zbawi Cię i da Ci wizję. Powoli, nie kierując się świadomym doborem i nadmiernie nie uwypuklając żadnej z nich w szczególności, szukaj w swym umyśle każdej myśli, która dzieli cię od Twego zbawienia. Zastosuj tę ideę na dzisiaj do każdej z nich w ten oto sposób. Moje niemiłujące myśli o trzymają mnie w piekle. Moja świętość jest moim zbawieniem. Te okresy ćwiczeń mogą okazać się dla Ciebie łatwiejsze, jeżeli przepleciesz je kilkoma krótkimi sesjami, podczas których po prostu kilkakrotnie powoli powtórzysz sobie dzisiejszą ideę. Może również okazać się dla Ciebie pomocne włączenie kilku krótkich odstępów, podczas których będziesz się tylko odprężał i zdawał się o niczym nie myśleć. Nieprzerwana koncentracja jest z początku bardzo trudna. Będzie stawała się o wiele łatwiejsza w miarę, jak Twój umysł stanie się bardziej zdyscyplinowany i mniej podatny na rozpraszanie uwagi. Tymczasem możesz wprowadzić urozmaicenie do ćwiczeń w takiej formie, jaka do Ciebie przemawia. Nie zmieniaj jednak samej idei, gdy będziesz urozmaicał metody jej stosowania. Jakkolwiek zdecydujesz się jej użyć, idea powinna zostać wyrażona w taki sposób, aby jej znaczeniem był fakt, że Twoja świętość jest Twoim zbawieniem. Każdy okres ćwiczeń zakończ jeszcze raz, powtarzając tę ideę w jej wyjściowej formie i dodając: jeżeli wina jest piekłem, to co jest jego przeciwieństwem? Podczas krótszych zastosowań, które powinny być wykonywane około trzech lub czterech razy na godzinę, lub jeżeli to możliwe częściej, możesz zadawać sobie to pytanie i powtarzać dzisiejszą ideę, najlepiej zaś czynić i jedno, i drugie. Jeżeli pojawią się pokusy, szczególnie pomocną formą tej idei będzie: moja świętość jest moim zbawieniem od tego.